Dzień dobry, dzień dobry.
A, cześć, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Łukasz, wywiady na rowerze.
Żeśmy z Dębek wyjechali, tak?
Właśnie z Dębek wyjechaliście. Ja cię aż do Białogóry praktycznie odwiozę.
Nazywam się Janusz Szweykowski. Jadę z numerem sto dziewięćdziesiąt dziewięć i przyjechałem z Borówca, który leży w gminie Kórnik pod Poznaniem.
A, okej, czyli z Płaskopolski tak zwany. Dzień dobry, dzień dobry. Pozytywnie zakręceni.
Nie, jeszcze nie było.
Heja. Debiutujesz?
Nie, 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 nie debiutuję.
Ale w Wanogę też już jechałeś, czy?
W Wanodze debiutuję, tak.
W Wanodze debiutujesz, a w ogóle nie debiutujesz.
A w ogóle nie debiutuję, już jeżdżę na rowerze od, od zawsze.
Ale ultra, co tam przejechałeś z tych ultra?
Ultra, takie ultra, wiesz, takie typu gravelowe ultra.
No ja nazywam ultra powyżej dwudziestu czterech godzin.
No właśnie.
To jest moja definicja, na mój użytek.
A okej. No to w takim razie od zeszłego roku, w ubiegłym roku przejechałem Wartę Gravel.
Warte gravel, nie warte osiemset, tylko warte gravel.
Wartę Gravel, tak. Great Lake, Great, tak, G L G, tak.
I G L G, tak? Na koniec sezonu.
Tak.
No i co się tu przygnało na tą Wanogę? Dlaczego Wanoga?
Yy, dlatego, że bardzo lubię te rejony. Bardzo lubię Kaszuby, bardzo lubię Pomorze, Pomorze Środkowe, Bory Tucholskie.
Znasz właśnie tą część tam.
Bory... Tak, znam, znam te rejony z dzieciństwa, bo mieszkałem kiedyś w Gdańsku, także w szkole podstawowej, w liceum Miejski Park Krajobrazowy objeżdżałem namiętnie, potem Kaszuby, także taka podróż sentymentalna dzisiaj trochę.
No to... A znasz też dalszą tam część? Jeszcze tam dalej, poniżej Koszalina i tak dalej?
Znam też, znam troszkę z roweru, trochę z samochodu, z racji.
No tam takie dzikie tereny, nie?
Dokładnie, dokładnie. Bardzo dzikie, tak. Pomorze Środkowe jest niesamowite.
No właśnie, tam ja uważam, te, te tereny na południe od Koszalina to jest jakiś kompletny odlot zupełny.
Tak, tak, tam właśnie krąg Polanów.
Yy, czyli debiutowałeś na e, tej Warcie.
Tak.
No dobra, jakbyś teraz sięgnął pamięcią do tego debiutu, co zmieniłeś, co poprawiłeś, co się w ogóle zmieniło w twoim podejściu, w mentalu, w sprzęcie?
Szczerze to niewiele.
No.
Szczerze to niewiele. Trochę może jeszcze bardziej przemyślana ilość rzeczy do zabrania.
Czego nie, nie bierzesz na przykład to, co brałeś kiedyś?
No, no takie tam duperele, nie wiem. Skarpetki.
Czyli po prostu, po prostu starasz się brać mniej.
Yy, jedna, jedna bluza mniej. No wiesz, to też zależy od pogody. Trochę nas ta pogoda dzisiaj zaskoczyła, bo prognozy były lepsze niż dzisiaj wyszło.
No tu przed chwilą kolega dokupywał ubranie w sklepie.
No więc właśnie, tak, tak. Wczoraj jeszcze były jakieś tylko przelotne opady prognozowane na dzisiaj, a dwie godziny padało dosyć konkretnie.
No ale takiego chyba błota nie było wielkiego. Było błoto? Było mokro bardzo?
Trochę było tak. My tam trochę wyczekaliśmy w Redzie, za Redą w tej puszczy, nie pamiętam jej nazwy, tam było sporo, sporo takiego rozjeżdżonego piasku, mokrego piasku nawilżonego.
Trochę było, tak? Już tam się zmoczyły te drogi. No bo to słabe, bo to oblepia strasznie napęd. No ale to chyba koniec deszczu na tą, na ten wyścig, tak wygląda, tak prognoz przynajmniej wygląda.
Także tam trochę było. No mam nadzieję. Tak, tak, tak.
Właśnie, ale będziesz jechał w nocy? W ogóle jakie plany?
Nie, nie.
Jakie masz plany?
Wiesz co, plany mam takie, że, że jadę spokojnie z dwoma noclegami. Yy, tutaj teraz przed pierwszy nocleg mam przed Łebą.
Już przed Łebą, tu masz coś zabukowane, tak?
Tak, tak.
Można powiedzieć, że na dojeździe jesteś.
Tak, jutro troszkę, troszkę dłuższy dystans zrobić. Zobaczymy.
Jutro więcej, tak?
Tak, jutro chcę zrobić więcej. Zobaczymy, jak się będę czuł rano.
Ale to ten pierwszy dzień tak pod, podchodzisz do tego dość tak rozjazdowo lajtowo, czy?
Asekuracyjnie trochę.
Tak? Trochę tak.
Trochę tak, trochę asekuracyjnie, żeby się nie zajechać. <laughs> Nie ukrywam, że też jest to efekt twoich przestróg, żeby pierwszego dnia nie przesadzać.
Tak, tylko ja się tak mądrzę, a ja żadnego ultra nie przejechałem. No, no to prawda.
No tak. Słuchasz ludzi i mówisz to, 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 to potem tobie ludzie mówią.
Tak, tak, nie, to ta młodzież, która właśnie jak ich łapie na powiedzmy sto pięćdziesiątym kilometrze, to mówią, tak, tak, ja jadę longiem, ja tam tylko się zdrzemnę i tak dalej, i tak dalej. A potem spotykam ich trzeciego dnia. Ale jakieś błędy popełniłeś w dotychczasowych startach?
No ja myślę, że jednak zbyt duże, jednak zbyt duże tempo pierwszego dnia.
Tak jednak.
Tak, tak, zbyt duże tempo pierwszego dnia, więc pierwszego dnia na początku się dobrze jedzie.
No tak, wszyscy wypoczęci.
Wszyscy wypoczęci, to jest to w większej grupie, także też motywacja, żeby trzymać koło, żeby do, dogonić. Pilnuję dzisiaj tętna.
Na tętno jedziesz, tak?
Ja jedę na tętno.
Czyli masz pulsometr, okej.
Mam pulsometr, tak, pilnuję tętna.
I ciekawe, na ile jedziesz?
Wiesz co, to sobie wyznaczyłem strefę tlenową, staram się jechać w, w strefie tlenowej i nie przekraczać sto trzydzieści osiem, sto czterdzieści
No bo to pewnie jutro ci tętno spadnie, bo to nawet jakbyś tak samo jechał.
na zmęczeniu.
Na zmęczeniu zawsze to tętno spada, tak.
No i też pilnuję kadencji, żeby kolana oszczędzać.
E no to ty w ogóle jak komputer jedziesz.
No tak wiesz.
Ale to masz też pomiar kadencji.
Tak, tak. To
Zaraz się okaże, jeszcze masz miernik mocy.
Nie, nie, to już jest poza mną. Nie, no to ma być jednak zabawa, fan, no ale kolana pilnuję, także stąd ta kadencja.
Jak w ogóle ta trasa do tej pory, jak te pierwsze sto osiemdziesiąt kilometrów?
Bardzo fajna.
Co masz na myśli? Co jest fajne?
No wiesz, przejezdna, trzeba widać, że no Piotr przemyślał, przejechał ją dobrze, dobrze ułożył, jeśli chodzi o ciekawe miejsca, jeśli chodzi o krajobrazy, widoki, ale również takie, wiesz, no praktyczne rzeczy jak przejazd przez miasto, żeby jechać na stację czy do sklepu, no to też jest ważne, nie?
No, zawsze można niby zjechać do miasta, ale to tak się mówi, nie?
No tak. Tak, nie, nie każdy, nie każdy tam sprawdził, co gdzie jest, a jak widzisz przy drodze, no to jest łatwiej.
No tak. A ty masz właśnie jakiś plan?
Tak, tak, tak. Sobie przeanalizowałem trasę.
Ale to wbiłeś do G P S-a to, czy, czy masz...
Nie, nie. <laughs> Mówiłem sobie do notatek w telefonie. Nie ma tego za dużo, także już prawie znam na pamięć.
Jadłeś coś po drodze?
Tak, zatrzymaliśmy, zatrzymałem się w Redzie na obiadek, no i tam ten deszcz nas zastał.
Ale to się nie chciało ruszyć pewnie, co?
No planowany tak, planowany postój godzinny zrobił się dwugodzinny, bo stwierdziłem tam jeszcze z kolegami, którzy też zostali, że przeczekamy te największe opady.
Ale co jesz w czasie jazdy? No coś tam pewnie jeszcze podjadasz. No bo nie, nie samym obiadem człowiek, tak?
Tak, tak. Nie, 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 no wiesz, no takie typowe, typowe przekąski kolarskie.
Na słodko raczej.
No więc to jest też jeden, pytałeś o te poprawki z ubiegłego roku, to jest też jedna z poprawek, że tutaj więcej wprowadza, wprowadziłem też jedzenia takiego, wiesz, zwykłego, słonego, kanapki, jakieś takie przekąski słone, a nie tylko żele i batony słodkie.
Ale dlaczego właśnie tak zrobiłeś?
Dlatego, że w ubiegłym roku, no, drugiego dnia już mi żołądek zaczął buntować.
No może dlatego, że jest nieprzyzwyczajony po prostu.
Na, takich, na takim długim dystansie, tak.
No bo jakbyś przez miesiąc jadł tylko żele i batony, to pewnie by swoje byś odcierpiał, ale potem byś był przyzwyczajony, okej.
Tak, tak. Tak. No dokładnie, tak. On jest przyzwyczajony do takiej, wiesz, jazdy kilkugodzinnej czy jednodniowej, ale już drugiego dnia to się zaczął buntować, także w tym roku więcej wjechało słonego i na razie jest okej.
Trenujesz jakoś na co dzień? Jakoś szykujesz do tych ultra?
Trenujesz czy jeździsz?
No właśnie, no nie, może masz plany treningowe trenera, coś?
Nie, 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 nie mam żadnych planów treningowych. Plany treningowe sobie sam układam. Staram się przygotować do sezonu.
Aha, ale to trenażer jakiś?
Nie, właśnie trenażer nie. U mnie funkcję trenażera pełni spinning.
A, na spinning chodzisz, okej.
Tam od, od, od grudnia staram się już taką ogólnorozwojówkę robić. Pójść na spinning, na basen, na siłownię.
No ale czy rozumiem, że zimę przepracowałeś elegancko?
Morning walking. No tak gdzieś od, od grudnia właśnie już zacząłem właśnie. To ja to robię od lat. Ja kiedyś, ja kiedyś jeździłem głównie M T B w górach, potem trochę szosy.
To może na Karpatię się zapiszę.
Ja, no nie, chyba już Karpatia już jest chyba ponad moje siły. Karpatia była w planach gdzieś tam dziesięć piętnaście lat temu.
Transkarpatia.
Transkarpatia, właśnie potem ona wygasła.
No ale to trochę inna formuła była, bo to była jednak etapówka.
Inna formuła, tak.
Ja jechałem Transkarpatię, dlatego...
Tak?
Tak, tak.
Nie, ja jeździłem, ja jeździłem kiedyś głównie te maratony M T B w górach i etapówki właśnie w górach.
Okej.
U Grzegorza Golonki, u Macieja Grabka.
Okay. I co jest w tych ultra najtrudniejszego? Z czym tak naprawdę tu się zmagasz?
Trochę za mało jeszcze mam doświadczenia, żeby tak jednoznacznie odpowiedzieć.
No, w porównaniu z tymi, którzy debiutują, to masz dużo doświadczenia.
Tak jak powiedziałem wcześniej, pierwszego dnia trzymanie fantazji na wodzy, takiej wiesz, żeby, żeby jechać szybciej, mocniej.
No ale to mimo tej elektroniki, no jak masz wyznaczone te tempa.
Tak, tak, no więc wiesz, czasami się zapominam, patrzę na, na, na nawigację, na, na ślad, zapominam o cyferkach i się, i się, i się orientuję, że tętno poszło do góry, tak, tego się cały czas jeszcze uczę, no żeby zachować siły, kondycję i wiesz, i mieć zabawę drugiego i trzeciego dnia, a nie tylko pierwszego. Wiesz, no oczywiście dystans jest wyzwaniem na pewno, bez dwóch zdań. Yy, kwestia właśnie logistyki, jedzenia, picia, zakupów po drodze, no to jest też, też wyzwanie, tego też trzeba się nauczyć. Nie?
Dlaczego ty to robisz?
Dlatego, że lubię jeździć rowerem.
No dobra, inaczej, ale to mógłbyś sobie pobrać traka ze strony, tak? I sobie to w wolnym tempie, wolnym czy w jakimkolwiek tempie po prostu przejechać. A po co ten numer, to, to wszystko...
I... Tak. Bo lubię jeździć rowerem, a jednocześnie dużą satysfakcję mi sprawia konkurowanie z innymi, yy, sprawdzenie się na danym, na danym wyznaczonym szlaku, w limicie czasu.
Aha. Czyli taki aspekt jednak, można powiedzieć, sportowy też jest.
Jak najbardziej, tak. Sportowy, krajoznawczy.
Jakaś woda, bananek?
Hej! Kolega.
Kolega, dziękuję ci w takim razie za rozmowę.
Kolega.
Fajnie, dzięki za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję.
Powodzenia w takim razie, ja już zawracam.
Ja też do kolegi na chwilę zawrócę.
Kolega, cześć. <laughs>
Ja się zaczaił, no.
A, widzisz?
Znienacka się zaczaił?
Tak.
Super, fajne, to takie super są rzeczy. Na trackerze się wyśledził, nie? Powodzenia, trzymajcie się.
Nawzajem.